Proszę pozować do zdjęcia. Ale i tak. 8-5.
Witam wszystkich, których zainteresuje ten filmik. Po raz kolejny robiony w tym ogrodzie. Z takim bardzo bajecznym wręcz tytułem Rajski Ogród. I no, chciałem parę zdań, bo każdego dnia ten ogród, każdego, przepraszam, każdego roku ten ogród wygląda inaczej. Każdego dnia też bywają różnice. Jest to ogród zrobiony właściwie na gołej ziemi, która była kiedyś takim wojskowym jakimś ogrodem warzywnym, czymś takim. A po likwidacji jednostki nabyłem tę ziemię i budując dom jednocześnie myślałem, jak stworzyć jakieś takie warunki bliskie naturze. Bo miejsca jest dużo, jest na pewno łatwiej zmieścić tu różne rośliny, no i dobierać według swego gustu i według swego pomysłu. No więc na pewno ogród jest według mojego pomysłu. Można różnie <laughs> na ten pomysł patrzeć, ale no, nam tu dobrze. Nam się tu żyje ciekawie, bo i I spokojnie, ponieważ no tak trochę zamierzone, trochę przypadkowo wyszło, że w zasadzie osłoniliśmy się od otoczenia z każdej strony. A rosły tu dwa drzewa, właściwie trzy, bo jeszcze rosła gruszka taka usychająca. I jedna śliwka, jedna jabłoń. I to było wszystko, co tutaj rosło. No właśnie jesteśmy no, <laughs> w takim zakątku prawie. Akurat tak się składa, że rośnie tu przy domu, rośnie parę tuj. Jak na te drzewka już w tej chwili no, wyglądające tak bardzo dorośle, powiedziałbym, bo one się i w górę, i w średnicy bardzo rozbudowały i stanowią taki tutaj element kolumn takich przy domu. Zresztą w ogóle robiąc ten ogród, starałem się kolorystycznie i gatunkowo jakoś tak różnicować, żeby to po prostu było takie ciekawsze do oglądania. Jeśli przejdziemy w inne miejsca, no to będzie może bardziej widać i kontrasty kolorowe, i kontrasty w pokrojach poszczególnych roślin. Także to potwierdzi tę moją chęć właśnie takiego zróżnicowania tego ogrodu. To jest drzewo, które na ziemi, różne są datowania, od kilku do kilkunastu milionów lat temu rosło już na ziemi. I ciekawostka, którą w zasadzie no, trudno zauważyć, bo nie jest to drzewo liściaste, nie jest to drzewo liściaste, a drzewo iglaste. Na co dowodem są nerwy liścia tego. Nie wiem, czy jest to do uchwycenia, wytłumaczę tylko. Tu nie ma nerwu głównego i nerwów bocznych, jak w normalnym liściu drzew liściastych. Wszystkie nerwy są rozciągnięte w jedną stronę tylko, od no, tak zwanego ogonka do końca blaszki liściowej. Także to jestem no, dumny z tego drzewa, że ono już jest tak duże.
No właśnie nie jestem pewien, czy je nazwałem, ale jest to miłorząb, drzewo, które przykładem tego, co przed chwilą powiedziałem, no chociażby jest tutaj to miejsce, bo cyprys nutkajski, który swoją formą no jest taki, no powiedziałbym, niezwykły, bo w zasadzie w naturze u nas to drzewo nie występuje. Natomiast tutaj w tym ogrodzie pięknie się wpasował, zadomowił i bardzo ładnie rośnie. No, świerki, tuje i to wszystko właśnie kolorystycznie i formą, i samym kształtem właśnie stwarza tę różnorodność tego ogrodu. W dalszym ciągu do właśnie tego zróżnicowania kolorystycznego nawiązuję. No, chociażby tutaj ten buk, świerk srebrzysty i ten ambrowiec, wszystko kolorystycznie się dopasowuje, a jednocześnie no, pozwala na taką różnorodność kolorystyczną. Zresztą tu jest akacja o żółtych liściach, która też bardzo ładnie tu się wpasowuje w tę kolorystyczną różnorodność. A takie akcenciki, bo takie zostały takie kawałki zielone, gołe, to moim zdaniem też tak trochę go urozmaica ta trawa o takim biało-zielonym kolorze i no taka efektowna, bo rośnie do 2 metrów. No to taka zrobiła się taka kępa, a było tu dosyć luźno jeszcze kilka lat temu, ale no, ogród już ponad 20 lat żyje. Jest to taka dekoracyjna ściana domu, która trochę się zdeformowała. Niemniej jednak kolorystycznie nadal mi się podoba, bo kolory roślin, które tu rosną, no tak w zasadzie cieszą oko i prowokują do oglądania.
I no, taką ciekawostką tego ogrodu jest ta piękna srebrzysta jodła. Akurat nie ma szyszek, chociaż nie, na samym szczycie kilka, jeśli kamera może pokazać to, co jest tak gdzieś od czubka metr w dół, czy może nieco więcej jak metr, stojące szyszki. Tylko szyszki jodły stoją, zresztą może nie tylko, ale odróżnia to na pewno jodlę od świerka, bo szyszki świerka wiszą, natomiast szyszki jodły stoją jak świeczki. Jeśli ktoś jest tak stary jak ja, to może pamiętać choinki ze świeczkami stojącymi na tejże choince.
Stop.
Jest już tak zwane przerybienie, rybek jest bardzo dużo. Ja regularnie je wyławiam i rozdaję znajomym albo wypuszczam do takiej strugi, do takiego strumyczka. Wylewam z wodą, którą tutaj z oczka mam. A zaczęło się 20 lat temu od sprezentowanej pary, przypadkowo myślę, pary karasi takich czerwonych, które dostałem na, no właśnie, z takiej urodziny, w lipcu na urodziny, na imieniny, przepraszam. No i ta para jest bardzo żywotna. Ta para otrzymana wciąż żyje i wciąż w tym oczku jest. Trudno ją tam. To miejsce dzielące w zasadzie ogród na taką część no, wypoczynkową, powiedzmy, bo za tymi krzewami jest parę drzewek owocowych, także można by to szumnie nazwać sadem.
Baza jest taka, żeby odtworzyć. No manualnie było lepiej było niż Mikołaj teraz rowerem. Teraz można wszystko zrobić. Stary rower trzeba było naprawić. Mhm. Stary rower trzeba było naprawić, zregenerować, odtworzyć.
Ale no, wszystko się trochę za bardzo, wszystko za szybko
Wiesz, ten
No.
rośnie.
zapomnę, wchodzę ci w słowo.
Także to wszystko się tu zagęściło i
Obejrzeć taki serial polski Daleko od szosy.
Aha.
żal mi
Oglądałeś?
Tak, no.
wycinać.
Daleko od szosy. Tego chłopca,
Aha, pamiętam tak.
No, zobaczymy.
który składa, bo pierwszy rowery,
Mhm.
Ten jałowiec
który wykradał
No tak.
taki jest trochę zdeformowany, może będę musiał go
mamie jajka, żeby coś tam do koła
Tak.
usunąć.
starego.
Obok trzmieliny, to zielone drzewko, to jest kalina wonna. Krzew, który tutaj u mnie zaczyna kwitnąć późną jesienią.
Co tam Ewcia?
Jak przyjdą mrozy, przerywa kwitnienie, bo kwitnie praktycznie bez liści już.
No.
I często przezimowując ponawia, to znaczy kontynuuje swoje kwitnienie jeszcze w miesiącach wiosennych, w dniach wiosennych. Także, a kwiat jest o ładnym różowym kolorze, na takich malutkich gronach i nazwa kalina wonna no, chyba najlepiej oddaje urok tego krzewu. Także jeśli kto ma miejsce w ogrodzie jeszcze, to parę metrów, no tak jak powiedzmy patrzę na to drzewo, 4 metry kwadratowe i można mieć pachnący element późną jesienią albo wczesną wiosną. To tak z grubsza, no tyle o tym ogrodzie. Zapewne ja to inaczej widzę, bo widzę to od właściwie czystego, pustego, właściwie zachwaszczonego pola. No a teraz jest kawałeczek takiego parku, takiego naszego tu wewnętrznego azylu, bo jesteśmy tutaj jak gdyby oddzieleni od ruchu, od szumu, od zgiełku. No i tak właściwie każdy rok jest ciekawszy. To tyle jak na dziś o tym ogrodzie. Miło mi było Państwu pokazać to, co u mnie rośnie i jak to w sumie wygląda. A gdyby to komuś jeszcze pomogło w podjęciu decyzji o tym, jak zagospodarować swoje miejsce, no to byłoby mi również bardzo miło. Dziękuję.
Zaprasza pan, na kilka lat zaprasza pan nas?
<laughs> Tak, oczywiście. Wszystko zależy od autora tego filmiku i mogę prezentować ogród w dalszych jego fazach rozwojowych, bo zmiany oczywiście będą następowały, bo to drzewa rosną, niektóre dominują i